Warwara była mężatką już od trzech lat i uważała, że prowadzi całkiem normalne życie. Nie miała ani luksusu, ani bogactwa, mieszkanie było wynajmowane, ale była z ukochanym mężczyzną, o którym marzyła jeszcze od czasów szkolnych. Andrzej zawsze był wesołym i beztroskim przystojniakiem, który łatwo zawracał w głowie dziewczynom. Jednak Warwara nie uważała siebie za atrakcyjną i nie liczyła na nic więcej niż tylko przyjaźń z nim. Pisała za niego wypracowania, robiła sprawdziany i pomagała mu w lekcjach, a on, zabierając od niej zeszyty, wdzięcznie całował ją w policzek i uciekał, by się bawić. Waria tylko smutno patrzyła za nim. Na balu maturalnym Andrzej zaprosił ją do tańca i w przypływie niespodziewanej wdzięczności nazwał ją swoją najlepszą przyjaciółką. Zawsze wiedziałem, że mogę liczyć na twoją pomoc i to było wspaniałe, dziękuję ci. A twoja przyjaźń już mi nie jest potrzebna. Smutno zapytała, patrząc mu w oczy. Co ty mówisz? Mocno ją przytulił. Na pewno będziemy się kontaktować i spotykać. Przez jakiś czas tak właśnie było. Dzwonił, pytał, jak jej idzie, czy dostała się na studia i gdzie, a potem zniknął. Zniknął na długie pięć lat. Waria zdążyła skończyć studia, znaleźć dobrą pracę i przeprowadzić się z akademika do wynajmowanego mieszkania, które teraz mogła sama opłacać. Ogólnie była zadowolona ze swojego życia, ale bardzo brakowało jej rodziny. Chciała wracać do domu. Do bliskich i kochających ludzi, którzy by na nią czekali i szczerze cieszyli się z jej powrotu. Niestety, krąg jej znajomych był bardzo ograniczony. Nie miała ani rodziny, ani przyjaciół, tylko kilka znajomych. Mijały lata i nie miała już nadziei, że coś się zmieni. Dlatego gdy pewnego wieczoru rozległ się dzwonek do drzwi, była bardzo zaskoczona i pospieszyła, by otworzyć. Na progu stał Andrzej. Cześć, powiedział i uśmiechnął się tak, że jej serce zabiło szybciej. Potem usiedli przy stole, a on opowiedział jej o swoim życiu w ciągu tych lat. Okazało się, że był żonaty, ale nieudanie, jego żona okazała się być złośliwą i materialistyczną osobą. Chciała od Andrzeja tylko pieniędzy i nawet narodziny córki wykorzystywała, by wyciągnąć z niego jak najwięcej. Masz córkę? Zapytała cicho Waria. Tak, mam. Ale to mnie nie powstrzymało. Odszedłem od nich, rozumiesz? Rozwodzę się z żoną. Będę płacił alimenty na córkę, ale z jej matką nie zamierzam już żyć. I wiesz dlaczego? Dlaczego? Bo zrozumiałem, że całe życie kochałem tylko ciebie. Andrzej. Tak, nie zdziwiaj się. Po prostu zdałem sobie z tego za późno sprawę. I tyle. Wczoraj przypadkowo spotkałem Świetkę Ignatową, zapytała o ciebie i powiedziała, że nie jesteś zamężna i mieszkasz tu. Więc postanowiłem wpaść. Mogę zostać u ciebie na dzisiaj.
Andrzej został u Warii na stałe. Cicho się pobrali, nie urządzając hucznych uroczystości i zaczęli spokojne życie, jak wiele innych par małżeńskich. Waria była dość szczęśliwa, ale czegoś jej brakowało, dziecka, które byłoby nowym etapem w ich rodzinnym życiu. Niespodziewanie dla siebie zrozumiała, że Andrzej nie chce mieć dzieci, wystarczy mu córka z pierwszego małżeństwa. Jednak ulegając jej prośbom, zgodził się ostatecznie i wkrótce Waria zaszła w ciążę. Mam nadzieję, że tym razem będzie chłopiec. Jeśli urodzisz córkę, nie zabiorę cię z domu rodzinnego, powiedział Andrzej, gdy Waria poinformowała go o ciąży. Waria uśmiechnęła się w odpowiedzi. Ale coś w jego spojrzeniu zaniepokoiło ją, choć starała się o tym nie myśleć. Na pierwszej U S G, gdy można było poznać płeć dziecka, starszy lekarz powiedział Warii: no proszę, mamusiu, wszystko w porządku, będziecie mieć piękną córeczkę, cała w mamę. Waria ucieszyła się, ale zaraz ogarły ją wątpliwości, jak powie o tym Andrzejowi. On znów żartobliwie powtórzył, że zostawi ją w szpitalu, jeśli urodzi się dziewczynka. Waria stała i patrzyła, jak szczęśliwi ojcowie zabierają swoje młode żony i ostrożnie niosą na rękach noworodki. Jeden tata niósł bliźnięta i zmieszanie uśmiechał się do dwóch piszczących maluszków. A Waria wciąż czekała i czekała na Andrzeja. Mając nadzieję, że po prostu się spóźnia. Ale on tak i nie przyszedł. Ani po pół godziny, ani po godzinie. Na telefony też nie odbierał. Wtedy Waria, przytulając do siebie maluszka, poszła do domu pieszo, bo nie miała pieniędzy na taksówkę, a wsiadać do autobusu bała się, żeby maleńka nie złapała jakiejś infekcji. W domu dziewczynę czekała jeszcze jedna nieprzyjemna niespodzianka. Jej ukochane mieszkanko już było wynajęte innym lokatorom. Andrzej, który ostatnie miesiące płacił za mieszkanie, nie zapłacił ani właścicielce, ani za media. Rzeczy Warii były spakowane w dużą torbę, a gruba nieznajoma kobieta poradziła jej, żeby jak najszybciej je zabrała. Bo w przeciwnym razie po prostu wyrzuci je na ulicę. Waria wybuchła płaczem. Była zmęczona, głodna. A córeczka zaczęła mocno marudzić. I oto nie ma pieniędzy, nie ma mieszkania, a ogromna ciężka torba, której nie można było zostawić, ani nie wlec ze sobą. A dokąd miała pójść? Waria zadzwoniła do kilku znajomych, ale wszyscy odmówili jej przyjęcia, mieli swoje sprawy i nikomu nie było do niej i jej nowonarodzonej córeczki. Jakoś dotarła do najbliższego parku, usiadła na odosobnionej ławce, nakarmił Anię, a potem gorzko i niepohamowanie rozpłakała się. Ile czasu spędziła tam Waria, nie wiedziała. Mocno przytulając do siebie dziewczynkę, nawet zasnęła.
Opuściwszy głowę na piersi. Gdy się obudziła i rozejrzała, zrozumiała, że nadchodzi już wieczór. Obok przeszła kobieta w ubogim ubraniu, a potem wróciła i zapytała Warię, dlaczego tu siedzi. Czy nie ma dokąd pójść? Nie, nie ma. Rozumiem, to wstawaj, chodź ze mną. Waria, nie zwracając uwagi na otoczenie, wstała, ale zaraz zachwiała się i usiadła, po prostu nie miała sił. Kobieta pomogła jej znów wstać i pomachała do kogoś ręką. Podeszło kilka osób, chwyciły torbę Warii i pomogły jej wstać. Tak trafiła do schroniska dla bezdomnych. Pierwsze dni Warii były pełne łez i rozpaczy, ale Klaudia, ta sama kobieta, która się nad nią zlitowała, pewnego dnia powiedziała jej: nie możesz się poddawać. Spotkałaś jednego łotra i myślisz, że życie się skończyło. Nie, kochana, nie. Musisz żyć dla tej kuleczki szczęścia i pod żadnym pozorem nie robić tego, co ja zrobiłam. A co pani zrobiła? Straciłam moją córeczkę. Była taka mała, malutka i taka słodka. Urodziłam ją w więzieniu, niespodziewanie ostro powiedziała Klaudia. Jak to w więzieniu? Tak właśnie. Mój narzeczony Piotr wpadł w kłopoty. Nie będę wdawać się w szczegóły, tobie to nie jest potrzebne. Kochałam go tak, że bez niego nie mogłam oddychać. Żeby uchronić go od więzienia, zaczęłam twierdzić, że w tamten dzień był ze mną. Oczywiście wplątałam się, skłamałam i ostatecznie sama dostałam wyrok, choć byłam w ciąży. Wiesz, co jest najśmieszniejsze? Jego bogaci rodzice dobrze zapłacili i ich jedyny syn uniknął kary. Doprowadzili do tego, że nie tylko oskarżono mnie o kłamstwo, ale też zrobiono ze mnie wspólniczkę przestępstwa. Dopiero po kilku latach zrozumiałam, że byłam dla nich niechcianą synową, a moja córeczka też im przeszkadzała. Gdy moja córka miała miesiąc, zabrali mi ją. Nawet nie powiedzieli, dokąd. Po wyjściu z więzienia długo szukałam swojej dziewczynki, ale wszystkie ślady zaginęły. Mój były wraz z rodziną wyjechał, nie zostawiając adresu, a tylko ich były ogrodnik powiedział, że mała rzeczywiście tu była, ale tylko przez krótki czas. Potem oddali ją na wychowanie do wsi jakiejś starszej kobiecie. Tak jej nie znalazłam. Zaczęłam pić z rozpaczy, a potem się opamiętałam. Teraz żyję i pracuję w schronisku, pomagam biednym i ubogim. Mnie też wychowywała babcia, niespodziewanie powiedziała Waria. I nigdy nie opowiadała mi o moich rodzicach. Nie wiem, dlaczego. Wie pani, ona w ogóle nigdy mnie nie kochała, wychowywała, jakby to był ciężki obowiązek. Mieszkałyśmy we dwie, ale ja zawsze czułam się niepotrzebna, zbędna. Spośród wszystkich ludzi, którzy byli przy mnie, tylko ty, ciociu Klaudio, okazałaś mi choć trochę współczucia.
Waria zaprzyjaźniła się z Klaudią i zawsze się wspierały. Gdy Warii nadarzyła się okazja wynajęcia mieszkania, od razu się przeprowadziła i zabrała Klaudię ze sobą. Minęło pięć lat. Pewnego dnia babcia Warii zadzwoniła do niej i poprosiła, żeby przyjechała. Waria zabrała Klaudię ze sobą i pojechała tam, gdzie mieszkała przez wiele lat. Staruszka z trudem poznała swoją wnuczkę i pokręciła głową, widząc Anię. Twoja córeczka bardzo do ciebie podobna. Taka sama blondynka. Wiesz, po co cię wezwałam? Chcę powiedzieć prawdę. Ogólnie, Warwaro, ty nie jesteś moją wnuczką, po prostu byłaś mi powierzona i za to dobrze płacono. To bogaci ludzie. Nie podam ich nazwisk, sama ich nie znam. Ale mam dla ciebie książeczkę oszczędnościową. Co roku twoja prawdziwa babcia wpłacała tu jakieś pieniądze i teraz możesz je zabrać. Przyznaję, liczyłam, że mój wnuk ożeni się z tobą i wzbogaci, dlatego nie oddawałam ci tych pieniędzy, tylko odkładałam. Ale on wybrał inną drogę i pół roku temu zginął. Twoich babć też już nie ma wśród żywych. Ja też szykuję się na tamten świat, już długo nie zabawię. A ty masz tu dziewczynkę, która rośnie. Ci pieniądze ci się przydadzą. Babciu, jak to? Dlaczego nic mi nie powiedzieliście? Miałam prawo znać prawdę. A co ci z tej prawdy przyjdzie? Twoja matka, Klawka, jak mi mówiono, to była więźniarka, a ojciec Pietia nie chce cię znać i widzieć. Jak to Pietia? Przecież jestem Siergiejewna. Ty chyba mnie nie słuchałaś. Oni zrobili wszystko, żeby nikt się nie domyślił, kim tak naprawdę jesteś. Ale mam fotografię twojej prawdziwej babci. Skoro już nie żyje, mogę ci ją pokazać. Proszę, popatrz. Waria spojrzała na fotografię i podała ją Klawdii, która w trakcie opowieści staruszki nie odezwała się ani słowem. Jaka szkoda, że nigdy nie znajdę mojej mamy, z goryczą zawołała Waria. Te wszystkie wiadomości po prostu ją zbijały z tropu. Nawet nie wyobrażam sobie, gdzie ona teraz jest. Tutaj, odezwał się cichy głos z dalekiego kąta, gdzie stała Klaudia. To Zeczka, ja. Warenka, wychodzi na to, że ja jestem twoją mamą, a to, wskazała na fotografię, którą trzymała w ręku, to matka mojego Pietrusia, Natalia Wasiliewna. Tak, to na pewno Natalia, powiedziała zdziwiona babcia. Aha, więc ty jesteś tą Klawką. Mamrotała coś długo, ale nikt jej nie słuchał. Matka i córka, płacząc, obejmowały się, jakby spotykały się po raz pierwszy. Gdy wróciły do miasta, udało im się kupić duże, przestronne mieszkanie i żyć dość szczęśliwie.
Pewnego dnia Waria odwiedziła matkę w pracy. Klaudia wciąż pracowała w schronisku, ale od niedawna była specjalistką od pracy socjalnej, a nie zwykłą pracownicą. Gdy Klawa wychodziła odprowadzić córkę do samochodu, napotkały niezbyt starego, ale zarosłego brudnymi, dawno niestrzyżonymi włosami mężczyznę. Mężczyzna ponuro spojrzał na kobiety, a następnie, po zrobieniu kilku kroków, znów się odwrócił i popatrzył, pokręcił głową i wszedł do budynku. Kto to był? Zapytała Waria. Nowa, przechodził rehabilitację po wypadku, kiedy dowiedział się, że żona wyrzuciła go na ulicę. Biedak. Teraz mieszka u nas. Nie żałuj go, mamo. Każdy dostaje od Boga to, na co zasłużył. Waria jeszcze raz spojrzała na drzwi, za którymi zniknął Andrzej, i pocałowała zaskoczoną jej słowami matkę.